Rozdział dziesiąty. Pewnego razu odbyła się rozmowa z dużą liczbą ludzi, którzy nigdy przedtem nie uczestniczyli w naszych spotkaniach. Jeden z nich zapytał, od czego zaczyna się droga? Osoba, która zadała to pytanie, nie słyszała opisu czterech dróg przedstawionego przez G i użyła słowa droga w potocznym, religijno-mistycznym znaczeniu. Główna trudność w zrozumieniu idei drogi, powiedział G, polega na tym, że ludzie zazwyczaj myślą, iż droga, podkreślił to słowo, zaczyna się na tym samym poziomie, na którym toczy się życie. To całkiem nie tak. Droga rozpoczyna się na innym, o wiele wyższym poziomie. To właśnie tego ludzie zazwyczaj nie rozumieją. Uważa się, że początek drogi jest łatwiejszy lub prostszy niż w rzeczywistości. Spróbuję to wytłumaczyć. Człowiek żyje podlegając prawu przypadku oraz dwu, także rządzonym przez przypadek rodzajom wpływów. Wpływy pierwszego rodzaju stworzone są w samym życiu albo przez samo życie. Są to wpływy rasy, narodu, kraju, klimatu, rodziny, wykształcenia, społeczeństwa, zawodu, sposobów zachowania się i obyczajów, dobrobytu, biedy, aktualnych idei i tak dalej. Wpływy drugiego rodzaju stworzone są poza tym życiem. Są to wpływy kręgu wewnętrznego, czy też wpływy ezoteryczne. Innymi słowy, chodzi o wpływy stworzone także na ziemi, ale według innych praw. Wpływy te różnią się od poprzednich przede wszystkim tym, że są w chwili swego powstania świadome. Oznacza to, że zostały one świadomie stworzone przez świadomych ludzi w określonym celu. Wpływy tego rodzaju są zazwyczaj ujmowane w postaci systemów i nauczeń religijnych, filozoficznych doktryn, dzieł sztuki i tak dalej. Zostają one wprowadzone w życie w określonym celu i wymieszane z wpływami pierwszego rodzaju, ale trzeba pamiętać, że wpływy te są świadome tylko w chwili powstania. Wpadając w ogólny wir życia, zaczynają one podlegać ogólnemu prawu przypadku i działać mechanicznie, to znaczy, że na pewnego określonego człowieka mogą one działać lub nie, mogą do niego docierać albo nie, ulegając w życiu poprzez przekaz i interpretację, zmianie i wypaczeniu. Wpływy drugiego rodzaju zostają przekształcone we wpływy pierwszego rodzaju, a więc zostają jakby wcielone do wpływów pierwszego rodzaju. Jeśli się nad tym zastanowimy, to zobaczymy, że wcale nie jest nam trudno odróżnić wpływy stworzone w życiu od wpływów, których źródło leży poza życiem. Niemożliwe jest ich wyliczenie, sporządzenie katalogu jednych czy drugich. Trzeba to zrozumieć i wszystko zależy od tego rozumienia. Mówiliśmy o początku drogi. Początek drogi zależy właśnie od tego rozumienia lub też od umiejętności rozróżniania obu rodzajów wpływów. Oczywiście ich dystrybucja jest nierówna. Jeden człowiek otrzymuje więcej wpływów, których źródło leży poza życiem, inny mniej, trzeci jest od nich prawie zupełnie oddzielony, ale temu nie można zaradzić. To już jest przeznaczenie. Gdy ogólnie mówimy o normalnym życiu, normalnych warunkach i normalnym człowieku, to trzeba rzec, że warunki są mniej więcej takie same, to znaczy, mówiąc ściślej, trudność jest jednakowa dla wszystkich. Polega ona na rozdzieleniu dwóch rodzajów wpływów. Jeśli człowiek otrzymując te wpływy nie rozdziela ich, a więc jeśli nie widzi lub nie czuje istniejącej pomiędzy nimi różnicy, to wtedy ich oddziaływanie na niego też nie jest wyodrębnione, to znaczy, że działają one w ten sam sposób, na tym samym poziomie, dając takie same rezultaty. Ale jeśli człowiek, otrzymując te wpływy, zacznie je rozróżniać i odkładać na bok te, które nie są stworzone w samym życiu, to stopniowo samo rozróżnianie tych wpływów stanie się coraz łatwiejsze, tak że po pewnym czasie człowiek nie będzie już ich mylił ze zwykłymi wpływami życia.
Skutki wpływów, których źródło leży poza życiem, wszystkie razem się w nim gromadzą. On pamięta je razem, czuje je razem. Zaczynają one formować w nim pewną całość. On sam nie zdaje sobie jasno sprawy, o co chodzi, nie wyjaśnia sobie co, jak i dlaczego, a jeśli to robi, to popełnia błędy. Ale nie w tym rzecz. Chodzi o to, że skutki tych wpływów razem się w nim gromadzą i po pewnym czasie formują w nim swego rodzaju centrum magnetyczne, które zaczyna przyciągać pokrewne wpływy i dzięki temu rośnie. Jeśli centrum magnetyczne otrzymuje wystarczająco dużo pożywienia i jeśli inne strony ludzkiej osobowości, będące skutkiem wpływów stworzonych w życiu, nie stawiają oporu, wtedy centrum magnetyczne zaczyna oddziaływać na orientację człowieka, zmuszając go do obrócenia się, a nawet poruszania w pewnym kierunku. Kiedy centrum magnetyczne osiąga dostateczną siłę i rozwój, człowiek rozumie już ideę drogi i zaczyna szukać tej drogi. Poszukiwanie drogi może zająć wiele lat i prowadzić donikąd. Zależy to od warunków, od okoliczności, od mocy centrum magnetycznego, od mocy i ukierunkowania wewnętrznych tendencji, które nie są zainteresowane tym poszukiwaniem i które mogą odwrócić uwagę człowieka dokładnie w chwili, kiedy pojawia się możliwość znalezienia drogi. Jeśli centrum magnetyczne działa właściwie i jeśli człowiek naprawdę szuka lub nawet jeśli nie szuka aktywnie, ale właściwie czuje, to może on spotkać innego człowieka, który zna drogę i który bezpośrednio lub przez innych ludzi związanych jest z ośrodkiem istniejącym poza prawem przypadku, z ośrodkiem, z którego pochodziły idee, które stworzyły centrum magnetyczne. I tu znowu pojawia się wiele możliwości, ale o tym będziemy mówić później. Przez chwilę wyobraźmy sobie, że oto człowiek spotyka kogoś, kto naprawdę zna drogę i kto gotów jest mu pomóc. Oddziaływanie tego kogoś na człowieka przebiega przez jego centrum magnetyczne. Wtedy w tym punkcie człowiek wyzwala się spod prawa przypadku. To należy zrozumieć. Wpływ człowieka, który zna drogę na pierwszego człowieka, jest specjalnego rodzaju wpływem różniącym się od dwóch poprzednich. Po pierwsze jest to wpływ bezpośredni, a po drugie to wpływ świadomy. Wpływy drugiego rodzaju, które tworzą centrum magnetyczne, są w chwili powstania świadome. Później jednak zostają one wyrzucone w ogólny wir życia, wymieszane z wpływami stworzonymi przez samo życie i na równi z nimi podlegają prawu przypadku. Wpływy trzeciego rodzaju nigdy nie podlegają prawu przypadku, same znajdują się poza prawem przypadku i ich działanie ma miejsce także poza prawem przypadku. Wpływy drugiego rodzaju mogą pochodzić z książek, z systemów filozoficznych, z obrzędów. Wpływy trzeciego rodzaju mogą przychodzić tylko bezpośrednio z jednej osoby na drugą drogą ustnego przekazu. Chwila, w której człowiek szukający drogi spotyka człowieka, który zna drogę, nazywana jest pierwszym progiem lub pierwszym krokiem. Od tego pierwszego progu zaczynają się schody. Pomiędzy życiem i drogą znajdują się schody. Dopiero idąc po schodach człowiek może wejść na drogę. W dodatku człowiek wchodzi po tych schodach z pomocą człowieka, który jest jego przewodnikiem. Nie może on wchodzić po schodach sam. Droga zaczyna się tam, gdzie kończą się schody, to znaczy po ostatnim progu schodów, na poziomie o wiele wyższym od zwykłego poziomu życia. Tak więc nie można odpowiedzieć na pytanie, od czego zaczyna się droga. Droga zaczyna się od czegoś, czego nie ma wcale w życiu, a zatem nie można powiedzieć od czego. Mówi się czasami, wchodząc po schodach człowiek niczego nie jest pewien. Może we wszystko zwątpić, w swoje własne moce, w to, czy to, co robi, jest właściwe, w przewodnika, jego wiedzę i jego moce.
Jednocześnie to, co osiąga, jest bardzo niestabilne, nawet jeśli wszedł już dosyć wysoko po schodach, to w każdej chwili może spaść na sam dół i będzie musiał zacząć wszystko od początku, ale gdy przekroczył ostatni próg i wszedł na drogę, wszystko się zmienia. Po pierwsze, znikają wszelkie jego wątpliwości co do przewodnika i jednocześnie przewodnik zaczyna być mu o wiele mniej potrzebny niż przedtem. Pod wieloma względami może stać się on niezależny i może wiedzieć, dokąd zmierza. Po drugie, nie może już tak łatwo utracić efektów swojej pracy i nie może znaleźć się z powrotem w zwyczajnym życiu. Nawet jeśli porzuci drogę, to nie będzie w stanie powrócić tam, skąd wystartował. To prawie wszystko, co można ogólnie powiedzieć na temat schodów i drogi, jako że istnieją różne drogi. Mówiliśmy już o tym przedtem. Na przykład na czwartej drodze istnieją specjalne warunki, których nie może być na innych drogach. I tak na czwartej drodze warunkiem wejścia po schodach jest to, że człowiek nie może wejść na wyższy stopień, dopóki nie umieści innego człowieka na swoim miejscu. Ten drugi z kolei, by wejść wyżej, musi postawić na swoim miejscu trzeciego człowieka. Tak więc im wyżej człowiek wchodzi, tym bardziej jest on zależny od tych, którzy podążają za nim. Jeśli oni się zatrzymają, on także się zatrzyma. Tego rodzaju sytuacje mogą zdarzyć się na drodze. Człowiek może coś osiągnąć, na przykład jakieś specjalne moce, i później może poświęcić te moce, by podnieść innych ludzi na swój poziom. Jeśli ludzie, z którymi pracuje, osiągną jego poziom, to otrzyma on z powrotem wszystko to, co poświęcił, ale jeśli nie osiągną, to może on wszystko stracić. Istnieją także różne możliwości dotyczące sytuacji nauczyciela w odniesieniu do ośrodka ezoterycznego, mianowicie może on wiedzieć więcej lub mniej o ośrodku ezoterycznym, może wiedzieć dokładnie, gdzie ten ośrodek się znajduje oraz w jaki sposób czerpało się lub czerpie z niego wiedzę i otrzymuje pomoc. Może też nic o tym nie wiedzieć, a jedynie znać człowieka, od którego on sam otrzymał swoją wiedzę. W większości wypadków ludzie zaczynają właśnie od punktu, w którym rozpoznają tylko jeden stopień wyżej od tego, na którym się znajdują. I dopiero w miarę swojego własnego rozwoju zaczynają oni proporcjonalnie widzieć dalej i rozpoznawać, skąd to, co wiedzą, do nich przyszło. Małe znaczenie ma to, czy człowiek, który przyjmuje na siebie rolę nauczyciela, zna dokładnie pochodzenie tego, czego uczy, czy nie zna. Wyniki jego pracy zależą przede wszystkim od tego, czy jego idee rzeczywiście pochodzą z ośrodka ezoterycznego i czy on sam rozumie i potrafi odróżnić idee ezoteryczne, to znaczy ideę poznania obiektywnego od idei subiektywnych, naukowych i filozoficznych. Do tej pory mówiłem o prawdziwym centrum magnetycznym, o prawdziwym przewodniku i o prawdziwej drodze, ale możliwa jest też sytuacja, w której centrum magnetyczne zostało błędnie ukształtowane. Może ono samo w sobie być podzielone, to znaczy może zawierać sprzeczności. Co więcej, mogą pojawić się w nim wpływy pierwszego rodzaju i te stworzone w życiu jakby w przebraniu wpływów drugiego rodzaju, albo też ślady wpływów drugiego rodzaju, wypaczonych do tego stopnia, że stały się już one swoim własnym przeciwieństwem. Takie błędnie ukształtowane centrum magnetyczne nie może dać właściwej orientacji. Człowiek z tego rodzaju błędnym centrum magnetycznym także może szukać drogi i może spotkać drugiego człowieka, który będzie nazywał siebie nauczycielem i który będzie mówił, że zna drogę i że jest on związany z ośrodkiem znajdującym się poza prawem przypadku. W rzeczywistości człowiek ten może nie znać drogi ani nie być związany z takim ośrodkiem.
Co więcej, istnieje tutaj znów wiele możliwości. Po pierwsze, może on autentycznie się mylić i myśleć, że coś wie, podczas gdy w rzeczywistości nie wie nic. Po drugie, może on wierzyć innemu człowiekowi, który z kolei sam może się mylić. Po trzecie, może on świadomie wprowadzać w błąd. Tak więc, jeśli człowiek, który szuka drogi, mu wierzy, to może on tego człowieka poprowadzić w zupełnie innym kierunku niż obiecuje. Może on go zawieść bardzo daleko od właściwej drogi i spowodować w nim skutki dokładnie odwrotne od skutków, które pojawiają się na właściwej drodze. Ale na szczęście zdarza się to bardzo rzadko, to znaczy istnieją liczne błędne drogi, ale w większości wypadków donikąd one nie prowadzą. Człowiek po prostu kręci się w kółko w jednym miejscu i myśli, że dokądś zmierza. Jak można rozpoznać błędną drogę? Zapytał ktoś. Jak można ją rozpoznać? Powiedział G. Niemożliwe jest rozpoznanie błędnej drogi, jeśli się nie zna prawdziwej drogi. Oznacza to, że nie ma sensu martwić się o to, jak rozpoznać błędną drogę. Trzeba myśleć o tym, jak odnaleźć prawdziwą drogę. To o tym przez cały czas mówimy. Nie da się tego powiedzieć w dwóch słowach, ale z tego, co rzekłem, możecie wyciągnąć wiele pożytecznych wniosków pod warunkiem, że pamiętacie wszystko to, co zostało powiedziane i wszystko, co z tego wynika. Na przykład możecie zobaczyć, że nauczyciel zawsze odpowiada poziomowi ucznia. Im wyżej jest uczeń, tym wyżej musi się znaleźć nauczyciel, ale uczeń na niezbyt wysokim poziomie nie może liczyć na nauczyciela na bardzo wysokim poziomie. W rzeczywistości uczeń nigdy nie może dostrzec poziomu nauczyciela. To jest prawo. Nikt nie może widzieć powyżej swojego własnego poziomu, a z reguły ludzie nie tylko tego nie widzą, ale wręcz przeciwnie. Im niżej oni sami się znajdują, tym wyższego poziomu nauczyciela się domagają. Właściwe rozumienie tego punktu jest bardzo znaczące, jednak bardzo rzadko to się zdarza. Zazwyczaj człowiek sam nie jest wart złamanego grosza, ale za nauczyciela musi on mieć nie kogo innego, jak tylko samego Jezusa Chrystusa. Na mniej się nie zgadza. Nigdy nie przyjdzie mu do głowy, że nawet jeśli spotkałby takiego nauczyciela jak Jezus Chrystus, przyjmując go takim, jak ów został opisany w Ewangeliach, to nie byłby w stanie za nim iść, ponieważ aby zostać uczniem Chrystusa, sam musiałby się znaleźć na poziomie apostoła. Jest to określone prawo. Im wyżej znajduje się nauczyciel, tym trudniej jest uczniowi, a jeśli różnica poziomów nauczyciela i ucznia przekroczyły pewną granicę, to trudności na ścieżce ucznia stają się nie do pokonania. To właśnie w związku z tym prawem pojawia się jedna z podstawowych zasad czwartej drogi. Na czwartej drodze nie ma jednego nauczyciela. Kto jest starszy, ten jest nauczycielem. I tak jak nauczyciel jest potrzebny uczniowi, tak samo uczeń jest potrzebny nauczycielowi. Uczeń nie może iść do przodu bez nauczyciela i nauczyciel nie może iść do przodu bez uczniów. Nie jest to wzgląd ogólny, lecz niezbędna i całkiem konkretna zasada stanowiąca podstawę prawa, zgodnie z którym człowiek podąża wzwyż. Jak zostało wcześniej powiedziane, nikt nie może wejść na wyższy stopień, jeśli nie umieścił innego człowieka na swoim miejscu. To, co człowiek sam otrzymał, musi natychmiast oddać. Tylko wtedy może otrzymać więcej, inaczej zostanie odebrane mu nawet to, co już dostał. Czytał Miłar z Jasnej Strony Mocy. w w w kropka jasna strona mocy kropka info.